Cześć, z tej strony Wisienka. Widzimy się znowu u mnie w stajni na Śląsku, nie tym razem na Mazurach, a na Śląsku z Dixanem. Będziemy się za chwilkę szykować, bo będziemy sobie jechać na spacer do lasu. Wczoraj byliśmy, w piątek byliśmy, a więc mamy bardzo jeździecki weekend tym razem. Iza myślę, że chyba za chwilkę powinna być. Być może pan Mieciu do nas dojedzie. Grzesiowi też dałam znać, a więc zobaczymy, kto się pojawi, kto będzie mieć ochotę. Niestety pogody nie mamy, pogody nie mamy fajnej. Rano jak wstawałam, to niestety padało, teraz przestało, no ale myślę, że będzie ślisko, więc będzie trzeba uważać, ale coś tam zawsze się pokręcimy po lesie i jak mi się uda, to coś dla Was fajnego nagram. To co, do zobaczenia już z lasu. Do zobaczyska! Cześć, my już jesteśmy w lesie. O dziwo, jestem mega zaskoczona, ale pogoda nam się poprawiła. Wcześniej Wam mówiłam, że z samego rana deszcz padał. Jak dojechałam, to była jeszcze taka mrzaweczka. Ale proszę bardzo, światełko, słoneczko, gdzieś tutaj między tymi konarami drzew się nam tutaj prze, przebłyskuje, a więc jest super. Zrobimy sobie taki, no nie wiem, mamy chyba trochę mało czasu z tego, co mi Iza mówiła, a więc obadamy, co nam się uda zrobić, ale niestety po wczorajszym dniu <laughs> nasze konie, z tego co zauważyłyśmy, mają niestety zakwasy, a więc musimy zrobić dłuższy stęp. Ja wam tego nie będę nagrywać, bo się w świecie zanudzicie, a więc to jest bez sensu. Postaram się wam coś nagrać, potem trochę skusa, może coś będzie fajnie widać. A teraz zobaczcie sobie, jak, jak lasek wygląda z tej drugiej perspektywy. Wam trochę ponagrywam z takiej perspektywy. Mamy taką fajną ścieżkę, tutaj sobie często kusujemy. Pewnie ktoś tam czasem galopuje. Kto tam co jak woli.
Kasia też galopuje, tylko nie chce pokazać.
<laughs> Ja też galopuję, tylko nie chcę pokazać. <laughs> O, no ale... Więc sobie pozwiedzajcie razem z nami. Chociaż macie taką cząstkę niedzieli. <laughs> Niedzieli aktywnej. Nasza jest aktywna, nie wiem jak wasza, bo pewnie siedzicie dupami na kanapach, <laughs> a więc zbierajcie dupy w troki i wio na jakiś spacer, albo na rower, albo na rolki, kto co woli. Albo i na kijki. W sumie my się dzisiaj z, z Izą ugadałyśmy na kijki, a więc w tygodniu pewnie wybierzemy się, postaramy się zmobilizować, wybrać na jakieś kijki. A więc też Wam potem zdam relację. Słuchajcie, wracając do mojego vloga z unboxingu, chciałabym Wam powiedzieć kwestię tych bryczesów, na które tak narzekałam, bryczesów leginsowych e, z Cavaliero. E, po tym jak oddałam je do krawcowej, krawcowa mi je fajnie stuningowała i no tak jak myślałam, bardzo fajnie się sprawdzają, z tyłka już nie zjeżdżają, a więc wszystko mogę na spokojnie fajnie robić w stajni, a więc ja jestem mega zadowolona, a więc co, my się widzimy potem, potem Wam coś jeszcze nagramy fajnego, a więc do usłyszonka.
Trochę tam kładów za nami jeździ, no ale na szczęście konie się w ogóle niczym nie stresują. Wybrałyśmy specjalnie taką fajną ścieżkę, żeby wam pokazać, jak to w naszym lasku wygląda. Przecudownie. Mało ludzi, a więc bardzo duży plus, bo na ogół jest ludź na ludziu, a więc trzeba uważać, żeby na nikogo nie wpaść. No ale na ogół dajemy radę, nie jest źle. Często gęsto konie są w centrum zainteresowania, nie my, nie? My Amazonki to nie, ale konie najważniejsze są. Iza. <laughs> Nie wyjedzie. A jest jeszcze kałuża, to poczekamy chwilę. <laughs> Nie chcę skakać kałuży. Gotowa? No? To co, kawałek kusem. Idziemy, idziemy. Uhu! <laughs> Jeszcze muszę się tak nauczyć w galopie. <laughs> Nie, tam jest człowiek. Pan z panią. Wyszli sobie na spacer. Idziemy, Dixon, idziemy, idziemy. O tej ścieżce mówiłam, że jest fajna na galop, wiesz? O tej ścieżce mówiłam, że jest fajna na galop. Super koń jesteś. Tak jest. Idziemy, idziemy. Uwaga, korzenie. Oj, oj, oj. Dzień dobry. Ale gdzie? No patrz, co za dziad jeden. Szedł prosto cały czas. Patrz, spotkaliśmy tamtych. <laughs> Z psami. No. Jest trochę ubita. No w lewo, w lewo. No w lewo, w lewo, ale jeszcze kiedyś możemy pojechać tam prosto.
Ciekawe, czy będziesz wiedziała, gdzie jesteśmy. No, i wyjedziemy do tej wieży. No. Pięknie mamy tutaj, zobaczcie. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Ciężko się tak nagrywa, nie? Jedną ręką. My już powoli kończymy sobie teren.
Kasia, ja nie umiem jedną ręką trzymać statywu, a drugą kłusować.
A więc ja się z wami żegnam. Widzimy się następnym razem. Do zobaczyska. Pa!